Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Patrycja Sobańska. Prezentuję Biuro Nieruchomości RE/MAX Trend w Częstochowie. Aktualnie znajdujemy się na ulicy Strefowej, gdzie chciałabym Państwu zaprezentować propozycję wynajmu trzeciej kondygnacji blisko pięciusetmetrowej powierzchni w tym pięknym, nowo wybudowanym budynku. Zapraszam na prezentację. Tutaj znajduje się osobne wejście dla najemcy. W budynku mamy zamontowaną platformę transportową na europaletę, a tutaj znajduje się wejście na górę, osobne. Jednak nie to chciałabym Państwu w tej chwili pokazać. Chciałabym w przybliżeniu pokazać, jak może wyglądać Państwa firma już po wykończeniu, jak pięknie może się prezentować. Zapraszam. Na parterze budynku znajdziemy biuro, recepcję oraz salę konferencyjną. Mamy także tutaj pomieszczenia socjalne. A teraz zapraszam Państwa na pierwsze piętro. Aktualnie znajdujemy się na pierwszym piętrze budynku. Podobnie jak na parterze znajdziemy pomieszczenia biurowe, socjalne. A ja zapraszam Państwa do części produkcyjnej. Znajdujemy się na trzeciej kondygnacji naszej nieruchomości. Powierzchnia przeznaczona do wynajęcia w całości do Państwa aranżacji. Dużymi atutami tej nieruchomości jest po pierwsze to, iż znajdujemy się w budynku niedawno oddanym do użytku o nowoczesnej bryle. Po drugie, budynek znajduje się w strefie ekonomicznej Częstochowy, gdzie znajduje się wiele zakładów produkcyjnych. I trzy, powierzchnia jest do Państwa aranżacji, tak jak byście Wy widzieli swoją działalność. Mam dla Państwa jeszcze jedną, bardzo korzystną, uważam, informację. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani wynajmem całej tej nieruchomości, również jest taka możliwość. Zapraszam do kontaktu.